Żeby móc porozmawiać sobie z osobą, która może mnie wysłuchać.
Żeby przełamać bariery interpersonalne, żeby poznać ludzi o podobnych zainteresowaniach.
Żeby podarować komuś swój czas. Nawet nie pomoc, nie coś fizycznego, ale właśnie ten czas, rozmowę.
Mieć jakiś kontakt z drugą osobą, kogoś poznać.
Chciałam kontaktu z ludźmi. <laughs>
Dlaczego wzięłam udział w programie?
Żeby przełamać bariery interpersonalne, żeby poznać ludzi o podobnych zainteresowaniach, żeby podzielić się swoją pasją i żeby się bardziej uspołecznić.
Bardzo urzekła mnie sama idea tego programu, żeby podarować komuś swój czas. Nawet nie pomoc, nie coś fizycznego, ale właśnie ten czas, rozmowę.
Jestem w domu i mam trudności z wyjściem na zewnątrz, ponieważ mieszkam na pierwszym piętrze bez windy, a poruszam się w wózku. Jestem osobą, która y, lubi kontakty z ludźmi. Tych kontaktów na co dzień po prostu mi y, brakuje.
Temat takiego może nie stricte wykluczenia, ale takiego wycofania jest mi też bliski i wiem, jak ważny jest kontakt z drugim człowiekiem, chociażby przez tego Zooma.
Nie mam tego kontaktu z ludźmi, odkąd skończyłam szkołę i stwierdziłam, że mogłabym kogoś poznać.
Wiem, że program polegał na tym, żeby właśnie ten kontakt zapewnić, <laughs> ale ja czułam taką wewnętrzną potrzebę, że ja też bym chciała trochę ze swojej strefy komfortu, powiedzmy, wyjść. Czułam, że, że ja też na tym bardzo dużo skorzystam, że mogę komuś pomóc, jednocześnie pomagając sobie.
Y, nigdy nie miałam takiego doświadczenia, jeżeli chodzi o y, właśnie kontakty z osobami nowo poznanymi przez internet. Y, chciałam zobaczyć, jak to jest.
No, na początku byłam bardzo zestresowana. Nie wiedziałam, po pierwsze, jaką osobę dostanę tutaj do rozmowy, po drugie, jak rozmawiać, czy będą jakieś tematy, które na przykład mogą ją urazić. Po tych pierwszych kilku spotkaniach to właściwie całkowicie odeszło, no bo poznałyśmy się.
Zostałam też połączona ze swoją koleżanką w taki, w taki dobry sposób, że rzeczywiście od razu między nami zakliknęło.
Dobrze się współpracowało. Mieliśmy wspólne zainteresowania, dobrze byliśmy dobrani, bo ja akurat jestem osobą piszącą, a Maria jest korektorem i redaktorem. To mieliśmy wspólne tematy na temat książek i, i, i czasami na temat psychologii.
Mega dobre dopasowanie pod kątem gdzieś tam zainteresowań, wspólnych tematów.
Kontakt między mną a wolontariuszką był bardzo dobry. No i też się okazało, że mamy parę wspólnych zainteresowań, także miałyśmy o czym rozmawiać.
Bardzo się polubiłyśmy i te rozmowy naprawdę, no, w pewnym momencie przestałam je traktować jako wolontariat, a takie po prostu spotkania, by porozmawiać, dowiedzieć się, jakąś nową perspektywę zdobyć na pewne tematy.
Od pierwszego spotkania złapałyśmy dosyć dobry kontakt. Obydwie lubimy bardzo zwierzęta. W momencie, kiedy się spotykałyśmy, ja byłam zawsze w mieszkaniu, a wolontariuszka łączyła się z różnych miejsc. Jak mi opowiadała o danym miejscu, w którym jest, to później wysyłała mi zdjęcia zwierzaków różnych i to też było takie miłe.
Razem wspólnie tam gdzieś puzzle układałyśmy, w coś tam grałyśmy.
Był taki moment, kiedy ja byłam na wyjeździe w Stanach i też się łączyłyśmy z moją koleżanką i ona mogła zobaczyć trochę <laughs> kawałek świata dzięki temu.
I rozmawiałyśmy, i grałyśmy w gry planszowe, na przykład na, w internecie.
O czekoladzie żeśmy dosyć dużo rozmawiały.
Ja ogólnie jestem osobą dość nieśmiałą, ale z każdym spotkaniem z wolontariuszką się otwierałam. No i też po prostu czułam się w tej relacji z wolontariuszką bezpiecznie. Była ta tolerancja, szacunek, akceptacja.
Myśmy z Julką naprawdę złapały wspólny język i, i ja mega dużo takiej pozytywnej energii od, od Julki przejęłam i takiej chęci w ogóle do działania, więc to jest mega fajne, bo tego potrzebowałam. I nawet poszłam na studia, też Julka była trochę prowodyrem, bo zaczęłyśmy rozmawiać o tych studiach, więc mi się nagle zachciało coś nowego robić.
Ja dostałam dużo inspiracji od swojej koleżanki i, i tak czuję, że ona też ode mnie mogła, mogła poczerpać trochę, więc tak czuję, że to jest taka sytuacja win-win, że tutaj się nawiązała taka głębsza relacja.
Można się wielu rzeczy dowiedzieć. Ja na przykład od wolontariuszki dowiedziałam się o różnych innych formach pomocy dla osób niepełnosprawnych.
Nie tylko ja poświęcałam swój czas, ale również uzyskiwałam bardzo dużo nowych perspektyw.
Mogłem poznać ludzi, trochę się otworzyć, bo akurat moje schorzenie, że mało wychodzę do ludzi. Mogłem trochę się poinspirować opinią pani Marii odnośnie pisania i mogliśmy się myślami wymienić, to też było ciekawe.
Każda znajomość coś w naszym życiu wnosi, nie?
Na pewno nie zakończymy naszej znajomości <laughs> razem z zakończeniem programu, bo, bo tak czuję, że, że złapałyśmy dobre połączenie.
Razem z wolontariuszką stwierdziłyśmy, że jak najbardziej byśmy chciały obie kontynuować tą znajomość, czy to w wersji takiej online, czy też może takiej wersji już realnej, żywej, stacjonarnej.
Ja się bardzo cieszę, że, że mogłam ją poznać, miałam, miałam taką możliwość i, i gdzieś ten kontakt będziemy się starały na pewno utrzymać przez dłuższy czas.
To nic nie kosztuje tak naprawdę, a bardzo dużo można zyskać właśnie nowych perspektyw, nowych znajomości.
Raz, że tak łatwo w ogóle było być tym wolontariuszem, że tutaj naprawdę to nie jest lot w kosmos, tylko wystarczy troszeczkę zorganizować sobie czas i, i tą godzinkę, czy tam półtorej na tego Zooma się połączyć, że to jest takie no, dla każdego dostępne.
Bardzo mi się podobała forma, że to było online, no bo mogłam dopasowywać te spotkanie pod swoje możliwości, pod swój rytm dnia.
Program daje możliwość kontaktu z drugą osobą, co jest no, bardzo ważne w ogóle w życiu, ponieważ dużo osób niepełnosprawnych jest wykluczanych niestety ze względu na swoją chorobę.
O podobnych pasjach można znaleźć osoby.
Mam wrażenie, że w dzisiejszych czasach wszystko tak pędzi i zawsze się człowiek wymawia tym, że a nie mam czasu, nie mam czasu, a tutaj rzeczywiście można było wszystko tak poukładać, żeby ten czas się znalazł.
Tak naprawdę co tydzień jak się spotykamy, to nie mogę się doczekać już spotkania.
Na pewno bym polecił.
Polecam z całego serca.
Jak ktoś ma tylko taką otwartą głowę do, i chęć do poznawania nowych ludzi, to jak najbardziej.
Polecam udział i zachęcam do tego, żeby ludzie spróbowali, bo jest to bardzo fajne doświadczenie.
I super. <laughs>